Słuchajcie, mamy to. 100 subskrypcji na kanale Jurek Mazurek. Bardzo Wam dziękuję za to, że udało się wbić tyle subskrypcji. W sumie nie spodziewałem się, że ten mój dodatkowy kanał no tak szybko stanie się popularny, ale dziękuję. No i jeszcze. No i to tyle, no. To tyle, tak tylko chciałem Wam podziękować za to, że właśnie stałem się trochę popularny. Nie wiem czemu, ale mój kanał przejazdowy, czyli Jurek 10 Przejazdy Kolejowe, staje się no coraz mniej no, wyświetleń jest pod filmami. Nie wiem, od czego to zależy, czy to dlatego, że jakby mam mniej wrzucam, bo nie mam czasu, znaczy bo no bo za mało wrzucam filmów. Nie wiem, czy od tego, czy po prostu że po prostu odchodzą. Ja nie mam pojęcia, od czego to, dlaczego tak jest, ale przynajmniej mój dodatkowy kanał ma 100 subskrypcji, w sumie nawet 101, ale to już nieważne. No dziękuję Wam za to jeszcze raz, no i nara!